Dawid Dudek, księgarnia globtrotera kropka p l. Dzień dobry. Powodem powstania tego wideo jest fakt, że ukazał się kolejny nasz przewodnik z serii przewodników globtrotera, przewodnik po Turkmenistanie, czyli po kraju, gdzie podobno nikt nie jeździ, a gdzie podobno no, turystów jest bardzo mało i to prawda, jest wyjątkowo mało. Przewodnik tutaj, ten malutki, no może nie taki malutki, prawie dwieście stron. Tym przewodnikiem kończymy mm, serię przewodników po Azji Centralnej, jakie wydajemy w naszym wydawnictwie. I w tym w ten sposób mamy wszystkie kraje Azji Centralnej, Azji Środkowej yy, skolekcjonowane, to może nie jest najładniejsze słowo, w postaci przewodników. A zatem ukazało się, się pięć przewodników po krajach Azji Centralnej. Pierwszy był przewodnik po Kazachstanie, następnie po Kirgistanie, Tadżykistanie, Uzbekistanie i w końcu Turkmenistanie. Przewodnik jest bardzo ładnie wydany, całkiem solidny. Druk jest odporny na zmywanie, na wilgoć, papier jest niezłej jakości. Całość jest bardzo poręczna i zawiera sporo praktycznych informacji, sporo informacji em, historycznych. Nawiasem mówiąc, to było dosyć zabawne, kiedy okazało się, że do kraju, po którym podobno nikt nie jeździ i do którym podobno nie ma turystów, mam nadzieję, że ten przewodnik to zmieni, e, że po tym kraju wyszedł przewodnik, który ma prawie dwieście stron. No, sama spuścizna historyczna jednak to poniekąd tłumaczy. Okej. Eee, Tym przewodnikiem kończymy serię przewodników po Azji Centralnej. Przenosimy się w nieco inny rejon świata i zaczynamy, właściwie już zaczęliśmy przewodnikiem po Albanii. Zaczynamy nową serię, to będzie seria, seria przewodników po wybranych krajach leżących na Bałkanach. To pierwsza, pierwsza e, taka seria. W listopadzie będzie w ogóle bardzo dużo premier, ponieważ zaczynamy przewodnikiem po Macedonii. Kolejne przewodniki to jeszcze tajemnica, ale zapewniam, że jeśli ktoś nieco zna rynek przewodników turystycznych w Polsce, bez trudu ustali, po których bałkańskich krajach nie ma osobnych publikacji tego typu. Druga nasza seria to będą przewodniki po miastach, po wybranych miastach. Zaczynamy przewodnikiem po Barcelonie. Przewodnik będzie niezwykle praktyczny, niezwykle dokładny, a żeby było Jeszcze ciekawiej, aby nadać jeszcze troszkę smaczku, będzie prawdopodobnie jedną z najtańszych publikacji yy, po tym mieście dostępnym, dostępną na rynku, a najprawdopodobniej będzie to też jeden z najgrubszych naszych przewodników. Nic tylko czekać. Premiera przewodnika po Macedonii to będzie piąty, yy, piąty listopad. Natomiast premiera przewodnika po Barcelonie dziesiąty listopad. W dalszej części miesiąca, w drugiej części listopada będzie jeszcze kilka innych premier, ale o tym już w kolejnym wideo, a także zanim powstanie wideo, zapewne w dziale zapowiedzi na naszej stronie internetowej w w w kropka księgarnia globtrotera kropka p l.